Witajcie. Piątek dwudziestego maja. Przyjechałem, miał być zasyp, ale chłopaki znaleźli na O L X-ie jakiegoś magika, który im to zasypał i stwierdzili, że mogli jeden dzień poczekać. Dzisiaj przynajmniej by ich nie bolały plecy. Taka to oto przygoda z rana. Bloczki muszę poodwozić w jedno miejsce, bo gość zaczął koparką tu jakieś cuda wyprawiać. Powywalał im te bloczki. Zostawili tylko od budynku tyle, żeby można było zrobić zasyp. Ja robię porządek na budowie, zrobię obsypkę budynku z zewnątrz i przyjadę tutaj na przyszły tydzień, bo już chłopaki nie chcą ryzykować kolejnej zmiany koparkowego. Mówią, że wolą już poczekać ten dzień czy dwa, bo dzisiaj to mówi, że plecy nie do wytrzymania. Zawsze ładnie skarpówką podpycham wszy-, wszystkie tam okienka, żeby jak najmniej tego przerzucania piasku było i równania. A gość, no magik, jakiś magik po prostu musiałby to pokazać, co on tu wyprawiał. Zasypać to jakoś tam zasypali, zmęczyli. Tu jak brał piasek z odkładu, to widzę, że tu tak nabuchtował dziur. Zasypu już z zewnątrz, z zewnątrz już nie chcieli, żeby robił. Jak to mówią, musi być nauczka, żeby wrócić do sprawdzonego operatora, tak. To takim żartem oczywiście, bo operatorów jest w tej branży dużo dobrych. A to, że się trafiają paproki, no to są paproki, no niestety. I to gość nie był jakiś młody, tylko jak to stwierdzili, już tam trochę lat miał na karku, ale chyba więcej brzucha niż lat.
I niestety nie szło. Tutaj ekipa kładzie kanalizację. Oni chcieli to dzisiaj zalewać, ale beton będą mieli dopiero po niedzieli. Tak się nie uda i tak się nie uda dzisiaj tego zalać. Na spokojnie do jedenastej zrobilibyśmy zasyp. Ekipa by przyszła z kanalizacją. To jakby coś brakowało, to później bym im dosypał. Jeden dzień by było wszystko zrobione, tak? Ja robię porządek, poobsypuję budynek na zewnątrz. To wam przypomnę technikę krawędziową, żeby jak się obsypuje budynek na zewnątrz. Mieliśmy tą technikę yy, przy budynku tym, co mamy na wprost przed koparką. Tam wam pokazywałem obsypywanie z zewnątrz. Ja tu zrobię porządek i za chwilę widzimy się już na obsypywaniu budynku. Tworzenie palet, no to wiadomo, delikatnie trzeba paletę złapać. Jak nam przeważa na jedną czy drugą stronę, no to tak widły, widły trochę w lewo czy w prawo przesunąć, żeby paleta była na równo. Dojazd, no to wiadomo, tam gdzie dziury, to najpierw sobie pozasypujecie dziury, żeby tą koparką nie latać jak Żyd po pustym sklepie, nie tańczyć, nie wywracać tych palet, po dziurach nie skakać. I widzimy się za chwilę, będziemy obsypywać. Pokażę wam teraz tą technikę krawędziową. Krokodyl otwarty. Spycham częścią tą dłuta dolną. Ustalam sobie wysokość. Podnoszę co kawałek trochę do góry. Zostawiam sobie od fundamentu dwadzieścia trzydzieści centymetrów, żeby mi się tamta ziemia wysypywała nadmiar. I takimi małymi kroczkami, bo widzę wtedy, ile nasypuję, jadę do przodu i formuję sobie tą krawędź przy fundamencie, tak? Czyli przy, przy ścianie budynku. Za dużo, żeby nie ponasypywać. Przyjdzie zagęszczarka, to delikatnie to dogęszczą. Ile jesteście w stanie dojechać, to dojedziecie kołami.
No i sobie sypiecie z jednej strony hałdę ziemi i później ją sobie tak przepychacie na tą wysokość taką, jaką chcecie, tak? Bo to dużo osób się zastanawia, jak zrobić taką krawędź, tak? Tego na kursie nie ma i nie będzie. Nie nauczą was na kursie praktycznych rzeczy, tylko tam łyżkę piachu z hałdy i odsypać w drugie miejsce. Przecież to żadna nauka jest, tak? No i obserwujecie sobie krawędź, widzicie, ile tam tego poszło. Później na koniec można sobie liznąć tam, gdzie gdzieś nie wyszło. Doliżecie sobie wstecznie. Tu to samo. Teraz sobie wstecznie doliżemy to od zewnątrz, pod budynek sobie zaciągam. Tu jest na środku taki dołek, więc muszę go zaciągnąć, ten dołek. Małymi kroczkami, nie od razu wszystko naraz. I w drugą stronę to samo. Opuszczam sobie dłutko i zdrapuję. A jeżdżę w tą i we w tą, bo to jest potrzebne, żeby ten grunt zagęścić. Jak naładujecie dużo i naraz chcecie to zagęścić, to tego nie zagęścicie. I takie przetaczanie ziemi po całej długości jest dobre, bo to powoduje równe zagęszczenie ziemi. I za dwa dni przyjedziecie, nie będą wertepy góra-dół, bo deszcz popadał, tylko zostanie to równo już do końca, bo jest zagęszczone równo, równomiernie zagęszczone po długości, po szerokości, tak? Ślad przy śladzie, jak jedziecie kołami, to bardzo dobrze się to właśnie zagęszcza i ta ziemia dojeżdża, dojeżdża do fundamentu. Nie będziecie mieli takiego momentu, że wskoczycie na ścianę, wpadniecie na ścianę koparką, bo was zsunie i później ciężko się wydostać z takiego miejsca bez uszkodzeń. Budynku oczywiście, tak? Bo czy wy sobie koparkę uszkodzicie, to nikogo nie interesuje, tak?
No i teraz lemierz na płasko. Troszkę to dolizać. Tu się dojedzie prawie do krawędzi. Można dojechać prawie do samej krawędzi budynku. I dzisiaj taka właśnie krótka lekcja gładzenia. Na koniec spodnią częścią krokodyla dogładzam, żeby było całkiem równo. Do chodzenia dobre. Dogęszcza to też jeszcze fajnie. Parę razy się przejedzie, to jeszcze jest to ładnie dolizane, dolizane. Tutaj jeszcze jest nieskończona ława pod takie słupy. Muszę to dosypać, ale żeby nie zasypać tego. No już dalej nie da rady. Będzie mi się tam zasypywać. Do tyłu to zamykamy łyżkę. Otwarcie łyżki tam jest piętnaście centymetrów, dziesięć. Też tą częścią spodnią dogładzamy. Ściągnie się elegancko. Dziury się zaliże. W drugą stronę gładką częścią. Docelowo tu jeszcze będzie to gładzone wszystko. Jak będzie po przydomówce, którą trzeba wkopać przydomówkę. Zbiornik na szambo.
Po całym murowaniu, po wszystkim to ta ziemia się ułoży. Będzie można wtedy to dopracować na, na luks. No i oczywiście przyjedzie, że tak powiem, inwestor czy już kupiec. Będzie decydował, czy podnosimy trochę teren, czy nie podnosimy. Bo to wiecie, jeden ma taki pomysł, drugi ma inny. Tu nie można nikogo za nic krytykować. Jak to uważa, tak robi wokół domu. On tu będzie mieszkał. Jemu ma to pasować, nie wam. O, wyrównamy to spodnią łyżką. W jedną, w drugą stronę po razie się przejedzie. Przeganiamy ptaszki. Dzisiaj ma popadać, zobaczymy, czy popada. Pogodynka pokazywała jedenaście dwanaście litrów. Jeszcze kilka dni, dni temu. Teraz już cztery litry, pięć. No zobaczymy, czy w ogóle. Susza jest totalna, więc strach po prostu. Na dzisiaj to tyle. Krótki odcinek. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.